Witam. To jest odcinek z Brigs. Dzisiaj zrobię wam poradnik, który mówi, jak sterować w grze oraz jak pobierać samochody, no bo jak wchodzimy, pierwszy raz kupujemy grę, mamy te samochody, to tyle. Ja tutaj już pościągałem kilka, ale na początku pokażę sterowanie, no tak. Wchodzicie do samochodu E i C zmieniacie kamery, C kamery. Teraz tak, jeśli chodzi o światło i tak dalej, no to w przypadku radiowozu Q zapalamy światła. Jeszcze raz powtórzę Q, Q, taki przycisk na górze klawiatury pod jedynką. Następnie V, pod taki przycisk nad spacją, takie coś. Mamy różne sygnały. Światła to jest N. N to są światła, a awaryjne to jest J. No dobrze. No i jeździ się i chodzi WASD. To jest akurat uniwersalne w grach. No i teraz tak. Przyciskając przycisk F zamieniamy się w takiego ducha. No i lecimy w miarę wolno. Jeśli chcemy w miarę szybko, jeśli lecimy w wolno, jeśli chcemy szybko, no to scrollem. Scrollem możemy zasuwać. Dzięki scrollowi możemy zasuwać. Teraz tak, jeśli na przykład chcemy, żeby nasz radiowóz wyleciał gdzieś, no to żeby spadł z wysokości na przykład, no to klikamy spację, taki największy przycisk na klawiaturze, puszczamy, no i leci. Żeby wrócić z powrotem, no to ten sam przycisk, czyli F. No i to w sumie tyle, jeśli o to chodzi. No i pod M mamy jeszcze mapę i możemy się tak teleportować. No ale... No i jeszcze pod prawym przyciskiem myszy możemy sobie tak o robić. Tak o. Bo tak normalnie to się nie da. Można sobie machać myszką. No dobra, wysiedźmy już z tego samochodu. I jak pobierać samochody? To klikamy tutaj, tutaj i tutaj na przykład policja. No i wybieramy sobie samochód, który nas interesuje. Mnie załóżmy interesuje, weźmiemy sobie ten sam na górze i klikamy taki plusik. I jest zaznaczone, że mamy samochód.
Wchodzimy tutaj i na samym dole pojawia nam się ten samochód. No i tak, żeby wyjąć samochód z garażu, to klikamy na niego. Będzie taki na pomarańczowo. No i klikamy Open. To. I jest nasz samochód. No i to działa tak samo. Znaczy, na każdy samochód to działa. Jeśli po prostu klikniemy sobie takie nóżki zamiast tego samochodziku, no to nic, po prostu wychodzimy z garażu. A jeśli na przykład to nam się jednak nie podoba i nie chcemy, żeby nam miejsce zapychało, to klikamy ten X i to. Wtedy to auto nam znika i możemy sobie znowu pobrać jakieś inne auto. Bądź helikopter. Ale z helikopterami i samolotami to jest skomplikowana sprawa, ale ja wolę jeździć samochodami, dlatego ja wam teraz nie będę tłumaczył, jak się to obsługuje. To może w jakimś innym filmie. Do zobaczenia w innym filmie.